Pani Agnieszko, proszę nas na chwilę zostawić, to tajne spotkanie. Słuchajcie, jedno z naszych więzień zostało zaatakowane przez ludzi Marka Marchewki. Wielu bandytów uciekło na wolność. Podejrzewamy, że doszło do zdrady po naszej stronie i ktoś wpuścił napastników do środka. Chcę, abyście to właśnie wy zajęli się tą sprawą. Także cała moja rodzina to artyści. Ja mogłem być rzeźbiarzem, ale bym się brudził i męczył, to zostałem malarzem. Ja mogłem zostawić dietetykiem, ale nie dostałem się na studia, to poszedłem na kucharza. W ogóle słyszałeś, że Ambrimbo uciekł z celi? Jak to? Mówili w radio rano, że był napad na więzienie i uwolnili Ambrimbo, Grzesia, Tobiasza i innych. Orety rety rety. Ahoj, czołem Edek. Prowadzę śledztwo w sprawie ucieczki Ambrimbo. Prawdopodobnie ukrywa się na pobliskiej wyspie, pod drzewami. Waszej pomocy by dziada szybko schwytać. Edek, mamy pilną misję. Płyniemy na północ do Legstonii, my nie pomożemy, Ambrimbo to niebezpieczny człowiek, a wam już raz udało się go dopaść. Szybko go złapiemy i po problemie. Wezwij na pomoc swoje posiłki. Są daleko, a wy blisko. Kapitanie, musimy uzupełnić zapasy owoców i wody pitnej i tak musimy zacumować gdzieś na wyspie w pobliżu. W takim razie okej, zatrzymamy się go i poszukamy, ale tylko na chwilkę.
To tutaj. Ja, Edek i Mikołaj go poszukamy, wrócimy za kilka godzin bez względu na to, czy złapiemy Ambrimbo czy nie, a wy tu pilnujcie statku, potem poszukamy owoców i wody, a nazajutrz odpłyniemy.
Wiadomości ze świata. Admirał Waldek dziś rano potwierdził pogłoski o ataku na więzienie WA-23S, do którego miało dojść przedwczoraj. O dokonanie napadu podejrzewany jest międzynarodowy płatny terrorysta Marek Marchewka, ścigany listem gończym. Z więzienia uwolniono m.in. skorumpowanego oficera Ambrożego Borówkę o pseudonimie Ambrimbo, lat 42, ciemne włosy i zarost.
Oby Michał i reszta poradzili sobie z nim. Jak sobie nie poradzą, to my wkroczymy, uratujemy ich i zniszczymy tego komunistę ostatecznie.
Prosimy o wszelkie informacje na jego temat. 6 lat 37, niewielki zarost, średniego wzrostu, pojawia się często w otoczeniu swojego brata Zdzicha, który przejawia niezdrowy i niepohamowany apetyt.
O, popatrz. Co za zwierzę.
Prosimy o wszelkie informacje.
Popatrzcie.